Jesteśmy na padoku, tym razem ze mną jest Justyna Domańska. Dzień dobry, Justynko.
Dzień dobry, witam.
Pięknie wyglądasz, a to oznacza, że dziś na torze Partynice wielkie święto. Za chwilę zobaczymy konie arabskie, ale one są, powiedzmy, wyjątkowe same w sobie, ale też dzisiaj na torze Partynice wyjątkowe jest to, że mamy taką gonitwę.
Tak, no dzisiaj jest duże święto, Wielka Wrocławska, czyli święto wszystkich trenerów, jeźdźców i koni płotowo-stiplowych, przeszkodowych. Natomiast ja bym powiedziała, że te Araby dzisiaj to jest wisienka na torcie. <laughs> Żeby upiększyć ten dzień, to te koniki tutaj jak najbardziej się nadają.
No właśnie, i pokazać też różnorodność toru Partynice, bo mieliśmy okazję rozmawiać z dyrektorem, który mówi o wielu sukcesach, no ale oczywiście jeden z większych sukcesów toru Partynice to jest ten międzynarodowy konia arabskiego, trenowanego właśnie tu. A dla ciebie, na co dzień, będącą tutaj trenerką, miły jest ten widok, widzieć tyle ludzi, tyle wrocławian i nie tylko właśnie na torze?
Tak, no widok jest dzisiaj przepiękny. Życzyć sobie, żeby w każdy dzień wyścigowy było tylu kibiców i obserwujących. No bo wyścigi powinny przyciągać ludzi, nie tylko tych starego pokolenia, stałych bywalców, ale też młodzież. No jest to jakaś odskocznia, można pasję tutaj nową w sobie odkryć, także im więcej, tym lepiej, także zapraszam wszystkich chętnie.
No i też młodzi ludzie mogą spróbować swoich szans. Przecież każdy z nas kiedyś zaczynał jeździć wyścigowo właśnie w taki sposób. Zazwyczaj jak pytam ludzi, to mówią, przypadkiem to się zaczęło.
Tak, oczywiście, to jest fajne, bo tacy młodzi amatorzy, którzy zaczynają gdzieś tutaj początki swoje mają, później okazuje się, że w nich się talent budzi i potrafią być bardzo, bardzo dobrymi jeźdźcami. I tak na dobrą sprawę chyba wszyscy, którzy teraz są dżokejami, taką ścieżkę przechodzili. Od amatora, czyli takiej osoby właśnie, która przychodziła, pracowała przy koniach, wdrażała się właśnie w ten sport jeździecki, no to od tego wszyscy zaczynali.
A powiedzmy trochę teraz więcej o klaczy, która wystartuje z twojej stajni. Powiedz o jej szansach i o tym, jak wygląda właśnie na tle tej stawki.
No, Primulka to jest klacz hodowli i własności stadniny koni Michałów. Jest to drobniutka klacz, bardzo delikatna, ale te małe i drobne konie nadrabiają charakterem, więc Primulka jest <laughs> ostrą zawodniczką. Przebiegła 3 tygodnie temu bardzo ładnie wyścig pod uczniem właśnie Erbolem, który dzisiaj na niej jedzie. Wyścig bardzo lekko wygrana jej przyszła, dlatego też postanowiłam, że zwycięskiego tutaj duetu się nie zmienia i dzisiaj ponownie jedzie na niej Airball. No jest to już jakby troszeczkę półka wyżej, bo to jest gonitwa pierwszej grupy i w tej gonitwie startują konie, które już mają po jednym zwycięstwie, więc tak łatwo tutaj nie będzie.
Myślę, że też jeśli tutaj w dobrej dyspozycji jest ta klacz, bo ona tym ostatnim wyścigiem się nie przejęła, ale tutaj też mamy doborowe towarzystwo, bo mamy i dżokeja Siergieja Wasiutowa, i Bolota, i Sanzara Abajewa, więc całą jakby śmietankę służewiecką, więc lekko nie będzie. Ale myślę, że ta klaczka, jeśli tutaj psychicznie się nie spali, to i Airball sobie poradzi z tak doborowym towarzystwem. Myślę, że może bardzo ładnie przebiec.
A powiedz proszę jeszcze o samej stawce w twojej stajni. Ile w tej chwili masz konie, no i na jakie wyścigi najbardziej oczekujesz jeszcze do końca sezonu?
No w stawce mam teraz w stajni 20 koni, z tym, że takich stricte do biegania na ten moment to jest 9 sztuk, ponieważ reszta koni, 9 koni przyszło w czerwcu i to przyszły konie ze stadniny koni Białka, ale one przyszły bardzo no, surowe, po prostu jeszcze bez treningu, więc na etapie zajeżdżania i przygotowania i dla nich się ten moment startu opóźni, jeśli w ogóle uda się je doprowadzić. Natomiast takich stricte biegających koni to jest 9 sztuk, które no, punktują ostatnio bardzo ładnie, także to cieszy i czekam na dobre wyścigi, bo jest jeszcze szansa powalczyć.
No i to mi się podoba właśnie taki duch zwycięzcy. Bardzo Ci dziękuję, Justyna, za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję, że obejrzałeś ten film. Zapraszam po więcej wyścigów, więcej relacji i jeszcze więcej koni na kanale Tor Służewiec.